Witam, witam serdecznie. Od razu zapytam domorosłych elektroników, dlaczego uważacie, że mikrofon jest do wymiany <clears throat> i jest niedobry. No, Casual. Moim zdaniem mikrofon jest dobry. Piszemy hi, bo to wymaga kultura. Zgłaszamy jednego pika. Ten oczywiście powie bez atu, bo to wszyscy mówią bez atu. Wszyscy chcą grać bez atu. Wszyscy chcą rozgrywać. Z kim to gramy? Wali, 59. Wali. Waleria. O, jaka ładna pani. No pokaż się, Waleria. Nie chce się pokazać. Kto to jest Esty? Esty to jest Esty. A Gopal to nazywa się Saec. No bardzo inteligentnie się nazwał. No to ja zagram 3 bez atu, trudno. Wiskiera powinienem dostać. Na logikę nielicytowany kolor. Na słuch. Na 3 bez atu wistujemy na słuch. Na podstawie licytacji. Uderzamy na pika. Nie jest dobry, no chyba że ten ma as dama, znaczy ma dama 10, walet 10, 9, no to wtedy tak. No Gopal, co ty masz do powiedzenia? Pasuj i tyle. Przepraszam, proszę zasłońcie <clears throat> chusteczką usta. A, Waleria napisała mi haj. Jak ta Waleria wygląda, może się pokaże. Może się ujawni. Ładna, ładna kobieta. Czy ma 59 lat, czy 59 rocznik? Go! Pal! Znaczy idź pal. No co to jest? Gramy, gramy, kawkę pijemy. Waleria się pyta, co tak wolno? No bo wyrzuciło go, ktoś go wyrzucił. Może Esty go, dawaj Esty. W trefelka daj Esty. Ja tak cię ładnie proszę, daj mi w trefelka. Dziękuję ci, Esty.
O! Esty ma worek figur. Wzięliśmy jedną, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą. Potrzebujemy 3 lewy. Spróbujmy wyrobić najpierw pikową. Udało się. No nie jest dobrze, że to się udało. A nie ma jak powrócić do ręki. Aj, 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 aj. Zagrajmy w karo. Gip ósemkę rzucił łobuziak. No i gip idzie. To gip ma trefla. 7 trefli spadło. 10 trefli spadło. O, mam lewę treflową. No. Nie mam lewej treflowej. Aj, aj, aj. Nie pamiętam, jak z tą lewą treflową. Chyba mam. Musimy zrobić taką sztukę.
Aj, aj, aj. A ma dziesiątkę kier. Oj, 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 nie udało się. Dziesiątka kier tu była z damą. Co, impas pik był niedobry? Nie było jak impas pik powtórzyć. A potem nie było dojścia do czwartego pika. Kontrolki się nazywa. To, co tam się wyświetla na dole, ja nie wiedziałem, to są kontrolki. No poszła. Rycu przyszedł. Z Chin pięknie. Gorgi bił i pojawił się. Przyszła Ania Kiwanie, Ania Kiwi. No z Nowej Zelandii, bo tam są kiwi, no tak. Bezatu, no pięknie. Bezatu to jest 6-9. I co ty, Aniu? Kiwana, kiwiana. 3 bezatu. No nic, wistujemy w trefla. Nie mają starszych czwórek. Pika nie mogę. Trefle mogą być podzielone 5-3. Z czwartej najlepszej zawistuję. A to nie ja wistuję. Ech. No mogą się być wesołe te 3 bezatu. I w co? I w kiera? Jak nie ma króla kiera. Ma króla kiera. Uuu.
Bo kierowek widzę cały worek. Ale trzy oczka są. To ciekawe, ile jeszcze jest. Jeszcze jest 6 oczek góra. Jeszcze jest 6 oczek. <clears throat> Oho, waleta. Bij. Przecież tu nie ma czterech pików. Co ty, Esty, wyczyniasz? Stawiasz przymus. Zagraj jeszcze raz pika, Aniu. Ajajajaj. <clears throat> Ajajaj, przecież tu nie ma czterech pików. <clears throat> To był jeden, tu trzy, to cztery. Ty masz, Ania, pięć. Dlaczego ty, Ania, nie grasz? Czekasz, aż ja podegram pika? Podegram. Mhm. Nie będę się bawił. Bierz piki. Gdybyś zbiła pika, Aniu, to teraz ja bym wziął i wyszedł w pika, wzięłabyś dwie pikowe. A teraz to nulka. Och, Aniu. No nadzieja, że mi zagra, że będzie mi pasować damę trefl. Nie będzie. Biorę ostatnią. List treflowy był dobry. Niespodziewanie. Nie był dobry. To co były cztery piki i nie powiedziała pik.
Lao Mao. Kitaj. Przepraszam, ale jeszcze raz mówię, załóżcie maseczki, bo ja mam suchy kaszel. A teraz już nie taki suchy. Cóż to może być dwa trefle? To powinien być transfer na piki. Kontra powinna oznaczać kiery. Do pasy. I wychodzę z tego. Ojejku. Trudna gra ten brydż. Mino uche. <clears throat> Józef ma na imię. A się tak wyzwał Kryszan i Safa. Dobry kolor trzeba zgłosić.
Mógłbym powiedzieć 3 bez atu, ale to przesada. Trzy trefle można wygrać. To nie jest wis spod waleta, ani spod asa. Nie wistuje się ani spod waleta, ani spod asa. Asa poproszę. Dziękuję. Jedno karo wyrzucę. <clears throat> Kar nie ruszam. Nie mam przejścia do stołu. Muszę grać tak. A spadł. No i co wyrzucić? Karo? Karo. Ajajajaj. Nie lubię takich nietrafień. No, chociaż karo trafiłem troszkę. Co wyrzucić? No najpierw wziąć, a co wyrzucić? No daj asa. Nie dał asa. Może ten wyrzuci asa? No niestety.
Za stówkę to bezbolesne. Nie było jak tego wpuścić. No, teraz mam 10 oczek, ale wszystkie figury w długościach. Jak figury w długościach, to dobrze. Jak w krótkościach mizeria, to też dobrze. Tylko żeby partner w krótkościach nie miał figury. No. I licytuję to, co chcę zagrać. Końcówka nie idzie. Nie chcę grać po piku dwa piki. Tylko chcę od razu. O, no i dobrze. No. A po co te trzy piki mówisz, Aniu? Po co ty mówisz trzy piki? Jak ten spasował, to oni już nic nie mają. Oj. Dobra, gramy, no trudno. Kobieta mnie tak potraktowała. Może ten będzie miał króla jeszcze. A ten będzie miał... Nie ma króla. W pustego asa zawistowało. Zdarza się. Najlepszej rodzinie. <clears throat> Nie impasujemy dziesiątki. A może? A co będziemy se żałować? No, udany impas dziesiątki. O, królisza miał. Pięknie. Tylko trzy pi gramy za dużo, no. O! I wiemy, że tu jeszcze jest dziesiątka. O! Nie mamy przejścia do stołu? Mamy, nie mamy. Trzeba potraktować to tak. Nie był pod impasem, bo jeszcze dziesiątka była. Teraz musimy z góry grać.
Gdzie jest dziesiątka? A no właśnie, za impasem. <coughs> Przepraszam bardzo. Bardzo przepraszam. Jeszcze raz mówię, chusteczki załóżcie. Żeby się ode mnie nie zarazić, jak to zalecał Szumowski i Niedzielski. No dwa piki byłoby bez jednej.